A może barszcz ukraiński? Nigdy nie smakuje tak samo. Każdy ma swój sekret. Jedni dodają fasolę, inni więcej buraków, a niektórzy nie wyobrażają go sobie bez mięsa.
Cześć, zapraszam Cię na przepis na wyjątkowo dobrą zupę.
Czyli dość treściwy barszcz ukraiński z mięsem, ziemniakami i białą kapustą. Przygotuj składniki. Mięso, wołowinę albo wieprzowinę pokrój na kawałki. Marchewkę i cebulę również pokrój na małe kawałki. Ziemniaki i buraki pokrój w małą kostkę lub zetrzyj, a kapustę posiekaj w paski. Rozgrzej olej roślinny i opcjonalnie dodaj odrobinę masła. Wrzuć pokrojone mięso i obsmaż je po około dwie minuty z każdej strony, aż nabierze rumianej skórki, ale w środku pozostanie surowe. Pod koniec smażenia dopraw pieprzem, a potem odłóż na talerz. Jeśli jest taka potrzeba, dodaj więcej tłuszczu, wrzuć cebulę i marchewkę, smaż pięć minut mieszając. W ostatniej minucie dodaj czosnek i przemieszaj. Potem dodaj buraczki i wlej bulion albo czysty rosół oraz wodę. Następnie dodaj odłożone mięso oraz pomidory z puszki. Dodaj sól i pieprz do smaku, cukier, majeranek oraz opcjonalnie kmin rzymski. Przykryj zupę pokrywką i od momentu, kiedy zupa się zagotuje, to zmniejsz ogień i gotuj na małym ogniu najpierw przez jedną godzinę. Po godzinie dodaj ziemniaki, a dziesięć minut później białą kapustę i sok z cytryny. Gotuj jeszcze dwadzieścia pięć minut. Na pięć minut przed końcem dodaj koperek, świeży albo suszony, natkę pietruszki i opcjonalnie słodką paprykę. Posmakuj i dopraw w razie konieczności. Po ugotowaniu przykryj zupę, zdejmij z kuchenki i odstaw na około dziesięć minut. Zupa smakuje świetnie także na drugi dzień. Zupę warto podawać z kleksem kwaśnej śmietany. Cały ten przepis dokładnie opisany znajdziesz też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia!